No witam serdecznie, kinimod play z tej strony, dzień kolejny, tydzień następny. Moja arka jest w tej chwili na poziomie siedemnastu procent zwrotu. Przeglądając sobie sąsiadów i wbijając na zarobek, zobaczyłem, że mój jeden sąsiad ma coś takiego. Zobaczcie areczkę. Można zdobyć, y, siedem planów, co jest bardzo dużo na moim poziomie, tylko trzeba wpłacić sto dziewięćdziesiąt trzy punkty rozwoju. Ja mam w tej chwili sto pięćdziesiąt punktów rozwoju, więc muszę skądś załatwić sobie te brakujące. W tym celu wchodzę sobie do zakupu P R-ów i po prostu kupuję. A że po prostu teraz mnie stać, bo mam dużo kasy, to mogę sobie na to pozwolić. I musimy tutaj dobić do stu dziewięćdziesięciu trzech. Mamy sto pięćdziesiąt, czyli musimy czterdzieści trzy wpłacić i potem szybko sto pięćdziesiąt. Może w międzyczasie tamten się nie połapie i będziemy do przodu. Znaczy do przodu na, w tym sensie, że my będziemy mieli plany, a on będzie miał trochę straty P R-ów. No niestety ja zwrotu P R-ów nie dostanę takiego, jak powinienem dostać na innych światach, ale to tylko z tego względu, że na razie jeszcze nie mam takiego zwrotu z arki. Jakbym miał jeden dziewięć, to zaraz wam powiem, ile by było do przodu, tylko dokończę tą akcję. Niestety trochę się to wolno odbywa, ale kiedyś można było kupować P R-y tylko po jednym, także i tak nie jest źle. No i sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt i jeszcze dziesięć, sto dziewięćdziesiąt jeden i powinno zostać też sto dziewięćdziesiąt jeden. Hmm. Zaraz to przeliczymy, ale wydaje mi się, że tak zostało. Dla pewności jeszcze lepiej sprawdzić. Normalnie użyłbym kalkulatora, ale w tym wypadku już nie będę przełączał ekranów, tylko po prostu odejmę sobie od pięćset czterdzieści jeden, odejmę sobie trzysta czterdzieści siedem. To daje nam sto dziewięćdziesiąt cztery punkty. Dla pewności dokupię jeszcze trzy punkty. Dokupię pięć punktów. I teraz sobie możemy sprawdzić, ile jeszcze zostało. Wbijamy sobie tutaj. A, nie wbiłem sobie tutaj. Dobra. To jeszcze raz sposiłkuję się kalkulatorem. No tak jak mówiłem, sposiłkuję się kalkulatorem. Odjąłem od dwa tysiące pięćset czterdzieści jeden, odjąłem dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem. Wyszło mi, że zostały sto dziewięćdziesiąt cztery punkty. Czyli dam jeszcze trzy dla pewności. Zostanie sto dziewięćdziesiąt jeden. Teraz wiemy, że to miejsce już jest nasze.
Jeżeli byśmy mieli arkę na poziomie jeden dziewięć, mielibyśmy zwrotu prawie sto procent. Byłoby ponad dwieście punktów do przodu, teraz jest troszkę na minusie, no ale cóż, będzie siedem planów, to się potem przyda. Jak zobaczycie, o, właśnie planów zaczyna brakować, także będzie bardzo dobrze. No w międzyczasie robię sobie te wyprawy, te eventy. Jak widzicie, dzbanów mam coraz mniej, także to już będzie ostatnia wioska, którą zrobię, bo nie ma sensu się dalej pchać. Skoro tutaj w nagrodach już potem mnie nic nie czeka, ewentualnie chata druida, ale to już do tych miejsc po prostu nie dotrę. Z tego względu, że potem zostanę zablokowany właśnie takimi ulepszeniami kierowniczków i kierownika tego, kierownika tamtego, a jak ma się dziesięć dzbanów, to nie da rady tego zrobić, tym bardziej, że do końca zostało siedem dni. Przejdźmy teraz na świat B. Tam właśnie zacząłem tworzyć nowe miasto. Tu zacząłem tworzyć nowe miasto. Yy, właśnie zostały mi do ukończenia czapki, to znaczy kapelusze. A zrobiłem to w ten sposób dlatego, żeby, żeby przechodząc dalej trafić na właśnie na ulepszenia. Ulepsz pięćdziesiąt razy. No i w tym momencie sobie ulepszamy o stateczek, transporcik i już mamy. Przyjemne z pożytecznym, zaraz powinniśmy na to B wyrobić. I też będzie z głowy. Tutaj jeszcze podciągniemy, żeby więcej dawało. Na razie czekamy. Przechodzimy na świat H. Tu Wam tylko pokażę, jak mi idzie. Też jestem z eventem na bieżąco. Właśnie dostałem garnce, które zaraz wykorzystam. Znaczy wykorzystam na następnym etapie, bo już tutaj... No nawet nie wykorzystam na następnym etapie, bo nie będę mógł otworzyć tych garnków, także na razie muszę czekać. Zostaje mi tylko czekanie. I to też już będzie chyba na koniec, koniec na tej wiosce, także jak widzicie, od stylu gry dużo zależało, kto doszedł do którego poziomu i w jakiej kolejności otwierał skrzynię. To by było na razie na tyle. Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę, subik, komentarz i piszcie, co chcielibyście zobaczyć w następnym filmie. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć, kinimod play.